Cześć, witajcie! Dziś przygotowałem dla Was pierwszy na tym kanale poradnik. Jak wybierać elektronarzędzia, a dokładnie czym się sugerować przy tym wyborze. A więc jedziemy z tym tematem. Po pierwszą sprawą, którą powinniśmy pamiętać, elektronarzędzia powinniśmy wybierać konkretnie do danej pracy. Na czym to polega? Polega to na tym, że jeśli wykonujemy pracę codzienną, codziennie danym elektronarzędziem, potrzebujemy wtedy urządzenie profesjonalne o dużej mocy i o dużej wytrzymałości. Zaś jeśli będziemy wykonywać pracę cyklicznie, będziemy potrzebować narzędzia raczej dla majsterkowiczów, a nie dla profesjonalistów. Kolejnym elementem po sprawdzeniu, po dobraniu elektronarzędzia do pracy jest zobaczenie tych urządzeń w akcji. Bardzo dobrym tutaj elementem są filmy właśnie na YouTubie. I to nie tylko moje, ale osób, które też nagrywają tego typu testy oraz fora internetowe, które są zasadniczo dużą kopalnią wiedzy, jeśli chodzi o elektronarzędzia. W ogóle narzędzia. Kolejnym elementem, czym się sugerować? Cena. Cena jest bardzo ważnym elementem przy zakupie zawsze elektronarzędzi, ze względu na to, że trzeba się zastanowić, czy po prostu jest sens wydania powiedzmy 200, 400, 500 zł na urządzenie profesjonalne, czy raczej wybranie urządzenia amatorskiego. I tutaj jest ważny element, czy kierować się marką przy właśnie zakupie. Szczerze powiem, że raczej chyba nie. Dlatego, że w różnych, na czym ja zwróciłem uwagę, w niektórych markach po prostu są jedne elektronarzędzia są po prostu lepiej wykonywane, drugie są po prostu słabsze. Dlatego też warto wybierać po prostu elektronarzędzie w ten sposób, że kierując się po prostu opiniami innych osób, które pracują też tymi urządzeniami. Kolejną sprawą jest gwarancja. I to jest bardzo ważny element, żeby dowiedzieć się, ile lat ma gwarancji dane urządzenie, elektronarzędzie. Dlaczego? Dlatego, że najczęstszą gwarancją jest ogólnie 2 lata. I większość tych urządzeń, które są na przykład amatorskie, nazywane inaczej marketowymi, polega to na tym, że market po prostu, dana marka wytwarza dla marketu urządzenie i po czasie gwarancji, czyli tym dwuletnim, no nie dokupicie żadnych części, ani nie naprawicie tego urządzenia. Przy tego typu urządzeniach może po prostu ulec uszkodzeniu jakiś włącznik, coś drobnego, przełącznik lub zostać uszkodzony szczotki i ich de facto w żaden sposób nie dokupicie. Kolejnym elementem w gwarancji jest to, co wchodzi w tą gwarancję. Czyli czy po prostu dane urządzenie, elektronarzędzie jest w pełni objęte tą gwarancją, czy też nie. Jako przykład mogę Wam podać wiertarko-wkrętarki akumulatorowe, gdzie na przykład na body, czyli na samo urządzenie jest powiedzmy 2-3 lata gwarancji lub więcej, a na akumulator potrafi być mniejsza gwarancja. Podsumowując, warto wybierać na przykład gwarancję dłuższą. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wykonamy daną pracę, a będziemy chcieli po prostu sprzedać to urządzenie, łatwiej nam będzie je sprzedać z gwarancją sklepową producenta niż urządzenie całkowicie bez gwarancji. Kolejnym elementem jest to, że jak wybierzemy dane elektronarzędzie, warto też dobrać jeszcze co najmniej dwa konkurencyjne elektronarzędzia i podejść do jakiegokolwiek sklepu stacjonarnego i oglądnąć to elektronarzędzie. Obojętne, czy będziecie to kupować w tym sklepie stacjonarnym, czy nie. Zobaczcie, czy Wam pasuje po prostu ciężar tego narzędzia. Czy jest tak wykonane, jak Wam się ono wydaje, jak wygląda.
Ale też sprawdźcie również parametry tego elektronarzędzia, bo lubi być taka sytuacja, że te elektronarzędzia, które są w sklepach, niby są takie same jak te, które są w internecie, wystawione przez producenta, a jednak zmienione są jedną, dwoma cyframi, najczęściej w numerach tabliczce znamionowej, co często gęsto powoduje to, że dane urządzenie potrafi mieć inne parametry całkowicie od tych, które wcześniej były i które wy wybieraliście. Podsumowując ten poradnik, podałem Wam, jak sam wybieram właśnie elektronarzędzia dla siebie do pracy. Też jestem ciekawy, napiszcie w komentarzach ogólnie, jak Wy wybieracie elektronarzędzia i jakie macie opinie na temat danych elektronarzędzi. Oczywiście, jeżeli chcecie zostać dłużej ze mną, no to subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka w górę. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!